No, teraz Justyna ma, słuchajcie, ryba. Lenior 52 cm od Justyny. Słuchajcie, taki, nie go trzymia też.
Nie połknie.
Taki lechun duży, słuchajcie. Już go wypuszczamy nazad.
Maja.
Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj my się razem wybrali na rzeka do Czech z żoną i z córką. Mieszamy zanęta, nie przedłużając. Zapraszam Was na film oczywiście. Życzę Wam miłego oglądania. Rozmieszamy pół zanęty. To będzie do koszyczka. Tutaj już mam przygotowane kulki do wstrzelenia. Zanęta oczywiście swoja, bo tak ten rok wyda chytał na swoja.
Moje to są. Tata, tata, czy to są moje wątki te dwie?
Co? Tak, jedna twoja, jedna moja.
A trzecia od kogo?
Trzeciej wędki nie ma, wiesz?
Więc mama nie dostanie. Teraz. Tak już jest.
I naciąg, no. Czekaj, stój. No, naciąg i puść. O. I spadł.
Wow!
Wiecie, jedna wędka leci na gnojki.
Nie.
Założymy dwie sztuki. Cyk. Tak, słuchajcie, robimy pierwszy rzut do wody. Słuchajcie, drugą wędka na białe dwa. 15-gramowy koszyk.
I jeszcze na żółtego. Jeszcze na żółtego. Jeszcze na żółtego.
I czekamy, słuchajcie, na pierwsze brani.
I ja
Maja, a ty zaglądaj, jak będzie szczytówką trzepało cały czas, ale to nie, tak musi cały czas.
trzepię.
To wtedy zacinamy, wiesz?
Tak tu, słuchajcie, siedzimy na kocyku. Piknik przy okazji ryby. No i co, jakieś tam branie już było, Rożek zacinał, ale...
Hello widzowie, znowu jesteśmy na rybach.
Ale rybka wlazła w zaczep, słuchajcie, i na nowo musiałem wiązać hoczyk. Wędki w grze, czekamy do wieczora, posiedzimy.
No rybka się nam on mnie połknie.
Słuchajcie, taki, nie ogotrzymia też, taki lechuń duży, słuchajcie, już go wypuszczamy nazad.
Ale mój jęzor.
Maja!
Szybko zdjęci, Majeczko, co piękny, nie?
Tak, bardzo piękna rybka ma piękny na oczku różowe płoteczki.
No.
Zobaczcie,
Słuchajcie, wypuszczamy lechonia. Widzisz go tam?
Nie.
ale ryba, nie?
No. Zaczyna się, zapowiada się fajny dzionek nad wodą, bo takiego leszcza już, co Maja wyciągła, to wam powiem, sukces tutaj z tej rzeki. Cały czas ktoś chodzi, cały czas jakieś patyki psowi ciepią do wody. Pies skocze, ale muszą te ryby tu być przyzwyczajone, słuchajcie, w tym centrum tuky, bo po prostu się niczego nie boją i jakieś brania są.
Nie wiem. Niego nie trzeba. Mocno.
A już jest fajnie zielono, nie? No, teraz Justyna ma, słuchajcie, ryba. Ja już idę po podbierak. Pomału, Justyna. I pomału. Karaś. Słuchajcie, Justyna wyciągła karasia. Taki karaś, słuchajcie. Piękny. Pierwsza ryba od niej w tym roku. <laughs> Już go wypuszczamy nazad.
Nie wiem, chcesz coś od dyfu.
Słuchajcie, już go wypuszczamy nazad.
Gdzie coś od dyfu?
Słuchajcie, i druga ryba Justyna holuje. Coś tam siedzi. Pomalutku. No, są już nie korbku, są sama wędka, wiesz? No, pomalutku. Ale masz klenia rekordowego, te. Pomału, pomału, pomału. Siedzi. Słuchajcie, Justyna złowiła takiego klenia.
Hunters.
Już go zmierzymy, wielamo. Ale wam powiem, że ma 52 cm. 52. Widzisz, Justyna?
Nie jeden by o takim kleniu chciał i pomarzył, żeby takiego chycić. Już wam go prezentujemy. Słuchajcie, taki klenior, 52 cm od Justyny. Chyba ja nawet takiego jeszcze nie chycił. Piękne, nie Maja?
Tak. A za duży.
Szybko, szybko zdjęcie i do wody, słuchajcie. Troszkę pogoda się kali, ale myślę, że nie będzie burze. Słuchajcie, 52 cm klenior. Już go wypuszczamy z powrotem, słuchajcie. Poszł. Słuchajcie, powiem mu tak, że ja już cały nerwowy, nie?
Małe krynie.
Bo po prostu godą tak. Maja wyciągła ryba, Justyna wyciągła ryba i teraz moja kolej jak będzie brani. I wiązałem choczyk jak zwykle co odynda dali, żeby albo nalać picio, albo choczyk zamatłać, bo dużo tu jest kamieni, dużo, dużo zaczepów. To brani, to brani, słuchajcie. I tak nie umiem dojść do szlagu, żeby <laughs> ja ryba wyciągnął. Po prostu chyba mi to nie ma dane. Obejrzymy, siedzimy, słuchajcie. Myślę tak jak godą, że ta burza nas tu nie zastanie, bo jakieś chmury się robią. Ale ten klenior, wam powiem od Justyny, no rewelka. Rewelka, ja wam powiem i to na białe, bo jedyny taki wielki to zawsze na wiśnie rzech pochytał, ale tutaj to niesamowicie wielki.
Śmiało.
Czekamy, wędki zarzucone, słuchajcie, obydwie. I będziemy widzieli, co się będzie dalej działo. Słuchajcie, jakaś akcja ratowniczo na rzece, policja, straże coś tam wyciągają zza tego przelewu. Jakieś pudło niesie, może jakiś pies się utopił, słuchajcie, albo coś. Na pewno to nie ma człowiek, bo by była sanitarka. Przyszła moja kolej. Teraz ja holuję rybka.
Jeszcze śmiało, śmiało. Śmiało, tata.
Poszła. <laughs> Poszła, ale słuchajcie, pływią taki glony, jak widzicie. I po prostu się nie wcięła, bo na choczyku też były glony.
Brać. Tata już złowił rybkę, ale się mu urwała. Niestety mu uciekła. I teraz czeka nam... I teraz moja kolej. Muszę zaczekać. Bierz podbierak.
Co chcesz?
Bierz podbierak. Za ciężka.
No. Góry, no i chodź. Ale wysuń sobie bardziej wędka pod parze, słyszysz? No. Chodź.
No ale sum.
Pomalutku, pomalutku. No. Korpuj, korpuj. Korpuj. Teraz sama, no. Tu i teraz już bez korbkowania. I tam w prawo wędka. O, i tata podbiera. No. Uj, uj, uj.
A, mamy.
Brawo! Co to fajnego?
Jeszcze może. Maja, co to jest za ryba?
Lew.
Wypiął się w podbieraku.
A, ona ma jajeczka.
No bo na tarle je, wiesz? Chodź tu.
Ja nie chcę trzymać.
Słuchajcie,
A już ze mną trzymać?
taki leszcz, ale muszę go Mai chycić, bo je na tarle i ona się boi tych kolcy takich, co mo, czy jajeczków.
Jajeczku.
Ale mu ogon pogryziony, słuchajcie. Piękny.
A co to ma być?
Zdjęci?
Dobra?
Tata na razie wypuszczał rybka.
Ale że płoć złapała, co?
I tak się łowi w Carp Hunters Polska.
Brzeg. Tak widzowie, no my się pomału pakujemy do domu. Pomału godzina 19. No i co? Jak widzieliście, jakieś tam rybki zaś wpadły. Dziołchy połowiły, ja miał spinka. Także jeżeli wam się film podobał, oczywiście łapy w górę, zostawcie suba. No i widzimy się w następnym filmie.
I jeszcze ja chcę coś powiedzieć. Tata, tata, tata.
No i Maja jeszcze wam chce coś powiedzieć, słuchajcie.
Witajcie widzowie, oglądajcie nas na YouTube.
<laughs> No.
Rybki połowiliśmy.
Rybki my połowili. Trzymcie się.
A tam bocian leci.
Pozdrowionka.
Pamiętajcie o naszych 7 bocianów.